Okej, kochani, dogrywam się do ostatniego odcinka na temat, jak pracować z traumą. Ze względu na wpisy, które tam są, wielu osób, które niestety myślę, że są głosem ogromnej ilości osób. A propos tego, że praca z traumą po prostu nie działa, a propos ich negatywnych doświadczeń, współpracy z psychologami, z terapeutami, które no nic nie wniosły albo przynajmniej niewiele, które nie pomogły. Wpisy te mówią o tym, że ktoś, załóżmy, był na terapii czy też na sesjach psychologicznych i przepracowywał tą traumę, próbował przynajmniej, albo tak przynajmniej specjalista mu poświadczył, ale jednak um, idąc dalej w świat i spotykając różnego rodzaju sytuacje, te osoby czują, że są nadal triggerowane, że jakby nadal ta trauma wraca, ona się pobudza. No i tutaj, słuchajcie, kochani, muszę powiedzieć jedną rzecz. Jeżeli coś Cię nadal triggeruje a propos Twojej traumy, to znaczy, że trauma nie, nie jest przepracowana, bo ona może być przepracowana, przepracowywana ciągle, ciągle, bo to też nie o to chodzi, żeby na przykład ileś lat ciągle siedzieć i przepracowywać swoje traumy. Bo tak jak ktoś tam też napisał, że dokładnie wtedy jest trochę odwrotny efekt, czyli tak naprawdę pogłębiamy ten efekt, już nie mówiąc o jakby wiecie, pozycji ym, energetycznej, w której się znajdziemy i co się dzieje z nami a propos energii, bo ja jak pracuję, to wiecie, my jesteśmy w różnych ym, dimensions, czyli w przestrzeniach, tak? Jakby w, w, w różnych takich wartościach jesteśmy i tak naprawdę um, jest ciało, jest psychika, emocje, ale jest też, wiecie, jest dusza, jest energia i na poziomie, na różnych tych poziomach, kiedy się pracuje, to powinno się pracować na różnych poziomach i zdawać sobie sprawę z tego, co się dzieje na tych różnych poziomach podczas pracy. No i, e, czyli wymiary, o, jesteśmy w różnych wymiarach i praca powinna zajść na każdym z tych wymiarów. I kiedy pracujemy z traumą, to jeśli chodzi o energię, przez ileś tam lat i ciągle tłuczemy tak naprawdę jeden temat, powracamy, to na poziomie energetycznym, ja już się nagrywałam kiedyś na ten temat z jedną z osób tam a propos takich wywiadów, to na poziomie energetycznym tworzy się egregor, czyli tak zwany twór energetyczny, który żywi się później tym, że ty jakby zasilasz, czyli po prostu energia, która się skupa, skupia wokół ciebie, a bardziej wokół przeszłości twojej i jest zasilana tylko dlatego, że ty cały czas dajesz temu energię, że to powielasz, że to zasilasz, że powracasz do tego. No ale Zanim nie musieć powracać, to pierwsza podstawowa rzecz. Nie chodzi o samo przerobienie traumy, a bardziej uzdrowienie jej. Uzdrowić się z niej. Rozumiesz? To oznacza, masz zacząć być kompletnie zdrowa, od, zdrowy od swojej traumy. I teraz, dlaczego praca z traumą w wielu przypadkach nie działa? No, tak zastanawiałam się, powiem Wam w kilku najważniejszych punktach, dlaczego to może nie działać, dlaczego to może nie zadziałać. Ja też to wiem po sobie i też to wiem z doświadczenia osób, które przychodzą do mnie czasami po różnych terapiach, czasami siedmioletnich i tak dalej, które widzę, że no, nie przyniosły im określonych skutków i efektów, których by oczekiwali. Otóż po pierwsze, terapia i praca z traumą może nie działać z najbłahszego powodu, dlatego że osoba, z którą pracujesz, nie posiada do końca kompetencji, jakby może mieć różnego rodzaju papiery, ale jej wyczucie może być zbyt małe, jej wyczucie, zaangażowanie, wnikliwość. Dlatego że punkt numer dwa, który mówiłam w tamtym poprzednim filmie, jest ogromnie ważny, czyli to, że musisz dotrzeć do prawdziwego źródła swojej traumy. A niestety większość terapii psychologicznych, terapeutycznych, muszę to powiedzieć, ale niestety tak jest, wygląda trochę powierzchownie i tak naprawdę mm, bardzo często nie dochodzi się do bazowego źródłowej, do, do źródłowej przyczyny Twojej traumy. Bardzo często. Dlatego, że jeżeli idziesz po powierzchni, to jasne, że każdy z Was dojdzie ze mną do jakiegoś tam wniosku, ale tego, który jest jakby <laughs> no ten, ten na powierzchni, a żeby zejść głębiej, to tak naprawdę potrzebna jest osoba, która wie, jak zejść głębiej, która dostrzega to, że Ty pracujesz po powierzchni i że tam musi jednak coś być głębiej, bo jak Wam mówiłam w poprzednim filmiku, źródła, prawdziwe źródła naszych traum są bardziej zakryte. One nie są takie ewidentne, takie em, raczej są to, są zakamuflowane i raczej bardzo często, początkowo totalnie nie myślelibyśmy, żeby tam właśnie szukać, albo myślimy, że może tam szukać, ale kiedy zaczynamy szukać głębiej, okazuje się, że przypominają nam się takie rzeczy, o których w ogóle umysł nam nigdy nie przypominał, bo je, bo je wytarł, bo je wyparł, bo e, zmarginalizował jako mechanizm ochronny. W związku z czym bardzo dużo rzeczy możesz nie pamiętać, więc nie bazuj tylko na tych takich przypuszczeniach, które idą z tej pierwszej linii. To, to jest, to jest druga rzecz, tak? Czyli po pierwsze, osoba może być zbyt mało kompetentna, już tu nie chodzi o same papiery, ale takiej wnikliwości, zaangażowania i mm, patrzenia na ludzi głębiej, dlatego że ja już swoim doświadczeniem, ale też i pracy z energią, z tego właśnie jak postrzegam ludzi, mi jest bardzo łatwo czytać inne osoby, dlatego że no ja gdzieś wchodzę bardzo głęboko, ale też dostrzegam to z poziomu psychoenergii ciała, wszystkiego i nawet jeżeli bardzo dużo tak jest, <laughs> jeżeli ktoś mi coś mówi, to ja nie do końca patrzę tylko na to, co ktoś mi mówi, bo niestety mm, czasem bywa tak, że my wgramy sobie pewne rzeczy i po prostu to powtarzamy i mało tego, tą osobę z terapii, naszego, no, naszą prowadzącą terapię, terapię psychologiczną czy terapeutyczną, chcemy trochę wciągnąć w tą naszą historię i osoby mało wnikliwe albo takie, które pracują po powierzchni, bo im się nie chce, a niestety bardzo dużo takich jest, dlatego że o wiele bardziej energetycznie spalające i męczące jest pracowanie głębiej i z taką rzetelnością, i z taką wnikliwością, i z taką, takim zauważeniem. No, no te osoby po prostu bardzo często wchodzą w tę historię i nie potrafią jakby odróżnić tego, co, co ty chcesz może mi nieświadomie sprzedać, bo to też nie jest tak, że często ludzie to robią specjalnie, ale y, ułożyli sobie pewien schemat, jakby pewien y, swój mechanizm obronny, który pomagał im przeżyć i bardzo często ta terapia ma nie tylko ich uleczyć, ale także potwierdzić im pewne założenia, które do tej pory mieli w życiu. No, a wiele razy okazuje się, że te założenia były błędne i dlatego chorujesz, i dlatego masz problem. Więc ta wnikliwość tej osoby, która z Wami pracuje, jest ogromnie ważna, no bo również później jest ten punkt numer dwa, czyli to, że musicie dojść naprawdę do prawdziwego źródła, a nie tylko powierzchownego, czyli możliwe, że odnaleźć takie sytuacje, o których nie miałaś pojęcia, że w pewnej szufladce, w pewnym miejscu istnieją w Twojej psychice. Okej? Rozumiesz? Czyli na przykład odkrycie, że, no tutaj powiem taką drastyczną rzecz, czyli jakieś odkrycie um, jakiejś takiej tajemnicy rodzinnej, w której okazuje się, że jednak na przykład doświadczałaś um, jakiegoś nadużycia albo seksu- na tle seksualnym jako dziewczynka, albo przynajmniej były takie insynuacje, albo, bo wiecie, to mogło się, mogło się zajść, zadziać nie tylko na planie fizycznym, ale również na energetycznym. Mógł ci nikt nic fizycznie nie zrobić, ale energetycznie taka energia mogła pójść i to splątanie, wiecie, które następuje, ta seksualizacja relacji, która jest w tym bardzo małym wieku, tak, do, do dzieci i tak dalej, i tak dalej. Niesie tego różnego rodzaju następstwa, ryzyka albo zdarzenia może nieść. Trzecia rzecz, dla której, z którego powodu możliwe, że Twoja praca z traumą nie działa, To jest, to jesteś ty, czyli brak twojej gotowości, takiej prawdziwej gotowości do zejścia głębiej, do nawet nie tyle co zejścia głębiej, ale słuchajcie, moje doświadczenie, moje życiowe pracy z traumą i pracy z innymi osobami jest takie, że przepracowywanie traumy nie dzieje się tylko na poziomie głowy, przegadania czegoś, odnalezienia, ojej, no tak, opłakania tego nawet. No nie, jeżeli wiecie, ktoś zna podstawowe, bazowe etapy pracy z traumą, to wiecie, że mamy to sobie uświadomić, odnaleźć źródło. Musicie to totalnie przeczesać, musisz totalnie to wszystko poczuć, musisz to po prostu przeżyć, przerobić i nie przerabiać tego ciągle, ciągle i często, bo to oznacza, że tak naprawdę za pierwszym razem to nie poszło, tylko naprawdę to przeżyć, naprawdę dopuścić wszelkiego rodzaju emocje, zaopiekować się tym i, i po prostu to przeżyć. I następna rzecz, no to się również musi zadziać na planie fizycznym, czyli w takim realu. Wiecie, yy, przerobienie traum bardzo często wymaga od nas nie tylko przegadania czegoś i opłakania czegoś, ale zrobienia czegoś w realu w naszym życiu. W realnym życiu, realnie. Że ja na przykład muszę e, poczynić pewne rozmowy, że ja muszę poczynić pewne kroki, że ja muszę postawić pewne granice realnie, że ja muszę coś zmienić i ja muszę to naprawdę zmienić. I to nie wystarczy, że ja to przegadam, przypomnę sobie, co się zadziało w przeszłości. Ja, żeby poczuć zmianę, ja naprawdę bardzo często, naprawdę to jest moje doświadczenie, bardzo często przepracowując traumę, muszę w realnym życiu podjąć wiele trudnych decyzji albo podjąć różne kroki i działania, które pomagają mi właśnie wyzdrowieć. Wyzdrowieć. Bo samo uświadomienie, samo przepracowanie, samo przepuszczanie przez siebie emocji, jakieś tam, wiecie, oddychanie i różne kwestie, jakby low end, tak, praca z ciałem. Ja teraz też, wiecie, jestem, jeżeli słuchaliście, jestem w szkole, w instytucie we Włoszech, w którym bardziej jeszcze będę pogłębiać pracę z ciałem, świadomość ciała, właśnie dlatego, że będę chciała jeszcze bardziej pomagać Wam, bo wiem, że trauma musi się odbyć na wszystkich właśnie poziomach i warstwach człowieka, nie tylko w przegadaniu, ale również i w ciele. Dlatego ja często ludzi wysyłam, na przykład mówię, ok, do tego momentu dojdziemy, ale Ty na przykład potrzebujesz sobie poćwiczyć lowena w domu, Ty potrzebujesz poczyścić złość, Ty potrzebujesz uruchomić pewnego rodzaju emocje, tak? Więc bez tego oczywiście, że nie obejdzie się, ale nawet jeżeli przepracujesz coś głową, przepracujesz emocjami, przepracujesz jakby, pouruchamiasz w ciele, pouwalniasz w ciele, to bardzo często brakuje takiego uzdrawiających, uzdrawiającego działania, uzdrawiających kroków w Twoim realnym życiu, którego, w który, które Miałyby Ci pomóc uzdrowić Ciebie, co to znaczy? Które, do których dojdziesz na podstawie tego, że Twoja trauma dotychczasowa wpływała na coś w Twoim życiu. Na wiele różnych obszarów. Nie mów, że nie, no nie, na Twoje realne życie. Nie tylko na reakcję w ciele. Twoja dotychczasowa trauma wpłynęła prawdopodobnie na Twoje wybory. Wybory zawodowe, wybory osobiste, partnerskie. Na dużo różnych rzeczy. Na to, w jaki sposób budujesz relacje, budowałaś relacje, na to, w jaki sposób odnosiłaś się do siebie, do świata, do swoich najbliższych, jak zbudowałaś lub nie zbudowałaś w ogóle granic pomiędzy innymi a sobą. Takie realne, drobne decyzje, które wpłynęły na to wszystko, tak, które wpływały na to wszystko. I bardzo często, kiedy byłaś w traumie, one wpływały na te decyzje, one były tym inicjatorem, albo jakby może nie tyle co inicjatorem, ale decyzja nie mogła być czysta, dlatego że było wiele obszarów w Twoim życiu, w których trauma wpłynęła na podejmowane przez Ciebie decyzje. Najróżniejsze. W jakim związku być, z kim być, mieć dziecko, nie mieć dziecka, jak zareagować na dziecko, jak zareagować na rozstanie rodziców, jak w ogóle na relacji, w relacji być z rodzicem, jak tworzyć relacje z innymi ludźmi, w jaki sposób e, tworzyć relacje z pieniądzem. To wszystko wpłynęło. I teraz ten terapeuta potrzebuje Ci pomóc. E, no jakby zauważyć to po to, żebyś mogła również w realnym życiu podjąć pewne działania i kroki, które są tym kolejnym etapem uzdrawiania traumy. Uzdrawiania traumy. A ja wiem, że bardzo często to się zatrzymuje na emocjach, na ciele, na przerabianiu, na uwolnieniu, na uwalnianiu. I to nie jest do końca prawdziwe uzdrawianie traumy. I wielu osobom się to nie podoba, bo przerobienie traumy, ja Wam powiem, może Wam się to nie podobać, to zajmuje po pierwsze czas, to zajmuje odwagę, to wymaga odwagi, bo to będzie wymagało od Ciebie, że Ty naprawdę będziesz potrzebowała stanąć do wiele rzeczy w Twoim życiu. I to oznacza prawdziwe uzdrowienie, nie tylko przerobienie i przerabianie, i przerabianie, i przerabianie traumy. Uzdrowienie się z czegoś, czyli wiesz, co to oznacza? To oznacza, że gdzieś do tej pory w życiu byłaś w tym miejscu, psychicznie, fizycznie, energetycznie. I ty nie tylko, że ty masz to uzdrowić, znaczy przerobić, ty masz z tego wyjść w totalnie inne, nowe miejsce. Psychiczne, emocjonalne, fizyczne i bardzo często fizyczne też.
W takim realu. Ok? Więc jakby uzdrowienie, i to się najczęściej zaczyna od bardzo małych decyzji, od wielu małych rozmów, e, może i później coraz większych i grubszych, od stawiania granic, układania czegoś w Twoim realnym życiu. Bez zmiany również czegoś na zewnątrz, jakby uzdrawianie traumy nie zadziała, tak? Czyli załóżmy, uzdrawiam traumę dotyczącą mojej mamy albo czy też moich rodziców, no ale ja sobie tam uzdrawiam tak po prostu w ciszy, w pokoju, w pojedynkę z terapeutą, przerabiam, opłakuję, piszę jakieś listy, rwę, palę te listy i tak dalej, ale nigdy nie staję do żadnej odważnej rozmowy z rodzicami. No to jak to się ma uzdrowić ostatecznie? No nie, no nie. I to jest taki przykład, tak? To się po prostu do końca nie zadzieje. I nic, nic nie ma w tym dziwnego, że później ładujesz się w jakąś nową sytuację i jest triggerowanie. I tak samo tam były przykłady dotyczące mężczyzn, tak? Ja nie będę w to się w, jakby wdrażać, nie, nie będę tego pogłębiać, bo nie znam tematu, żebym ja mogła się wypowiedzieć na jakiś temat, to muszę z kimś face to face pracować, widzieć go, wiedzieć, o co chodzi, wejść głębiej w jego problem. No ale jasne, każde jakby traumy dotyczące na tle seksualnym również pochodzą gdzieś z naszego domu, ojciec, matka, opiekunowie. I, no i tutaj trzeba to uzdrowić i nie tylko zobaczyć i dostrzec to źródło, ale naprawdę w to wejść, em, poprzerabiać we wszystkich wymiarach, w których funkcjonujemy, no i również porobić pewne rzeczy i działania w realu. Ok? No i słuchajcie, ostatnia rzecz, przez którą mm, wasza praca z traumą może nie działać, być nieefektywna. Otóż słuchajcie, takim ostatnim krokiem i też najważniejszym, jednym z najważniejszych później, który ma ogromne znaczenie, zaważa nad tym znaczeniem, czy uzdrawiasz traumę, czy też nie, czy ją uzdrawiasz, czy z tego wychodzisz, jest taki krok. Każde, każdy proces, każde leczenie traumy powinno zakończyć się procesem miłości i ukochiwania siebie. Miłości do siebie. Mhm. Jeżeli nie kończy się to procesem prawdziwej miłości do siebie, bo zauważ, miłość ostatecznie wszystko uzdrawia.
I absolutnie nie jesteś w stanie siebie kochać na początku. Jasne, to piękna rada z tego całego New Age'u i tam, wiecie, jakby wszystkich tych naszych rozwojówek. No cudownie, cudownie, pięknie, pięknie, tak pięknie to brzmi, że tak wszystko za jednym razem, wszystko odpuść, o wszystkim zapomnij, po prostu wyjdź, zacznij nagle kochać siebie, świat i wszystko, po prostu puść tą energię. Mm-mm. To tak nie działa, mi tak nie podziałało i mnóstwo osób, z którymi się spotkałam, też tak nie podziałało. Dlaczego? No bo jeżeli na przykład trzydzieści parę lat funkcjonujesz i twoje ciało we wszystkich wymiarach, ty funkcjonujesz cielesnym, emocjonalnym, fizycznym, psychicznym, w jakiejś tam energii, w jakiejś traumie, no to nie jest tak, że nagle twoje ciało, twoja psychika, twoje serce jest po prostu w stanie wpuścić w swoją przestrzeń miłość. Mm. Ty potrzebujesz zrobić na to przestrzeń, ty potrzebujesz zrobić na to miejsce. To po prostu nie zadziała. Ja to wiem, ja to mówię wam po prostu, to dokładnie tak było u mnie. Dopóki ja nie zrobiłam miejsca, czyli jakby wiecie, te przestrzenie, które są pozajmowane przez nasze traumy, to są przestrzenie, w których powinna generalnie pływać miłość, wpłynąć miłość. Ale tam nie ma miejsca, tam nie ma jak. Tam nie jesteś w stanie tego wpuścić od razu. W ogóle no option. Tobie może się coś wydawać, ale to tak nie działa. Więc dlatego trzeba to pouzdrawiać i kiedy robisz przestrzeń, to ostatecznie pamiętaj, że w każdą pustą przestrzeń może ona się bardzo szybko zapełnia, więc może znowu wejść coś może nie do końca fajnego, więc tą przestrzeń trzeba wypełnić czymś pięknym, świetlistym, dobrym, po prostu miłością. Bo ona jakby sprawia ostatecznie, że tak jakby ktoś ci po prostu wymienił serce, jakby ktoś ci je nagle koryto, w którym płynęła twoja rzeka, po prostu wyczyścił, zmienił. Jakby ktoś wymienił ci prześcieradło, jakby coś zaczęło być na nowo, nowe. Bo ta energia piękna, światła, dobroci, miłości bezwarunkowej, no właśnie, ona otula, ukochuje, a wręcz wyżłabia twoje rany, bo po każdej traumie jest rana. Po każdej traumie jest rana, którą człowiek nosi, najczęściej w sercu. I nawet jak coś przerabiasz, to jakby później potrzebujesz, tak jakby, jakby ci miałoś to wszystko odnowić, wymienić na nowe, jakby twoje serce miało bić, zacząć bić znowu nową, świeżą krwią, nowymi kolora, kolorami, bez jakby tych różnych ran, rozumiesz, które są na wierzchu, bez tych blizn. Bo ty możesz funkcjonować, twoje serce może bić pomiędzy bliznami, ale w tym uzdrowieniu właśnie chodzi o to ostatecznie, żeby energia miłości popłynęła i wyżłobiła twoje rany. Ona je jakby wyłagodzi, ona je e, całkiem wypłaszczy.
I tak jest właśnie, słuchajcie, z tą pracą z traumami. Dlatego właśnie już ustawiam te terminy pomiędzy moją szkołą. Będę robić te warsztaty dla kobiet naprawdę. <laughs> Mam nadzieję, że już jak najszybciej Wam powiem o terminach, bo bardzo chcę, żebyście poczuły ten aspekt miłości, który, którym chcę Was zarazić, żebyście poczuli, poczuły, jak, jak to może być, kiedy płynie przez Ciebie miłość, kiedy sobie na to pozwalasz. Mm, jasne, że uzdrowienie nastąpi w tym samym czasie od razu, ani na tych warsztatach, ale może jakaś część osób to weźmie, może coś w Was zostanie. Ta pamięć po prostu ciała, duszy i, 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 i Waszej energii i serca, która sprawi, że w odpowiednim momencie będziecie mogli tę energię uruchomić po przepracowaniu swoich traum. To tyle ode mnie. Wiem oczywiście, że nie wyjaśniłam wszystkiego i nie jestem w stanie jakby wszystkim się zająć, jakby, bo, to, bo ten temat jest ogromnie szeroki, bardzo indywidualny. W ogóle praca każda z każdym, z jego indywidualną traumą polega właśnie na takim indywidualnym podejściu, to też na to zwróćcie uwagę. Nie ma jednej recepty, nie ma tak, że okej, Gabor Mate, pyk, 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 lecimy, okej, Lowen, pyk, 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 lecimy. <laughs> Jakby. Nie. Jedno ćwiczenie z Lowena niekoniecznie jest dobrym ćwiczeniem dla innej osoby, której aparat psychiczny, funkcjonowanie jest takie, a nie inne i, i to samo ćwiczenie może bardzo dobrze podziałać, a dla innej osoby niekoniecznie. No więc tak to wygląda. Ściskam Was serdecznie, pozdrawiam i widzimy się niedługo ponownie.